Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, moi drodzy, na kanale serwisu komputerowego K DATA. Zdaję sobie sprawę z tego, że bardzo dawno temu żaden odcinek, żaden materiał nie pojawił się na kanale, za co Was bardzo przepraszam, ale niestety pojawiły się pewne inne priorytety, które musiałem wykonać najpierw. Natomiast chcę Wam się zrewanżować tym odcinkiem, który właśnie teraz oglądacie, ponieważ będzie to odcinek serwisowy laptopa, w którym będziemy robić serwis, mały upgrade oraz parę rzeczy naprawimy. Zapraszam Was do oglądania. Serwisowanym urządzeniem będzie laptop od producenta Lenovo. Jest to urządzenie z rodziny ideapad, a dokładnie model G510. I w tym urządzeniu będzie kilka rzeczy do zaserwisowania, że tak powiem. Po pierwsze, będziemy tutaj wymieniać górną obudowę, czyli tak zwany palmrest. Ponieważ jak widzicie teraz na ekranie, górna część tego palmrestu, tej obudowy rozchodzi się, gdy otwieramy i zamykamy samego laptopa. Dzieje się tak zarówno z lewej, jak i z prawej strony. Kolejna rzecz, która wymaga serwisu, to sieć Wi-Fi. Klient przekazał mi, że strasznie słaby zasięg tutaj jest. Mimo tego, że laptop znajduje się bardzo blisko routera, w odległości jakiegoś 1 do 2 metrów. Też to będę musiał sprawdzić i zobaczę, czy dam radę to naprawić. Następna rzecz, słuchajcie, to wymiana baterii. Bateria, która znajduje się tutaj w tym laptopie, jest jeszcze fabryczną i będziemy ją wymieniać na baterię od producenta Greencell, model LE34. Jest to bateria, która posiada pojemność 4400 mAh. No i na końcu będzie jeszcze upgrade, ponieważ klient zadecydował, że będzie tutaj wymiana dysku, ponieważ standardowo znajduje się tu dysk HDD od producenta Western Digital o pojemności 1 TB, a klient zadecydował, że wymieniać go będziemy na dysk SSD od producenta Kingston. Jest to dysk z serii A400, model SA400 S37 480G. Końcówka tego kodu mówi o tym, że dysk posiada pojemność 480 GB.
Pod sam koniec będziecie jeszcze mogli zobaczyć testy i pokażę Wam, jaka jest różnica w szybkości działania takiego dysku. Bo zobaczycie testy, porównanie dysku HDD oraz SSD. W takich testach jak uruchamianie urządzenia, ponowne uruchamianie systemu, kopiowanie plików, włączanie aplikacji, czy też zrzuty ekranów z niektórych benchmarków. No to co? Ja posiadam wszystkie elementy potrzebne do serwisu, zabieram się do pracy, a Was zapraszam do oglądania tego materiału. Słuchajcie, zanim zacznę rozbiórkę tego urządzenia, to chciałbym dodać jeszcze ważną, moim zdaniem, rzecz. Ja tego laptopa wcześniej wyczyściłem, dlatego wiem, że wyłamane są tuleje z górnej pokrywy, czyli z palmresta. Samo urządzenie nie było jakoś strasznie zabrudzone, bo był lekki osad na wentylatorze, ale radiator za to aż prosił się o czyszczenie. Zresztą zobaczcie sami. Dobra, no to co? Zaczynamy. Odwracam urządzenie i tradycyjnie odbezpieczam baterię i ją wyciągam. Ten model ma o tyle fajnie, bo cała pokrywa mocowana jest tak naprawdę na dwóch śrubach, które ukryte są tutaj. Widzicie? Tu jest raz i dwa. I widać też, że urządzenie było otwierane wcześniej, ponieważ zerwana jest plomba tutaj producenta, jest przebita po prostu. Dlatego odkręcę sobie te dwie śruby. I to wszystko, zobaczcie, pokrywa schodzi i tym oto sposobem mamy dostęp do dysku twardego, do pamięci RAM, do całego układu chłodzenia. Można go wyjąć bez wyjmowania płyty głównej. To tu bardzo fajnie rozwiązali i mi się to podoba. Jest też dostęp do karty Wi-Fi i ten problem rozwiążemy sobie za chwilę. Najpierw zacznę od wymiany palmrestu. Z tego, co też tutaj widzę, będę musiał dołożyć dwie śruby, bo nie wspomniałem Wam o tym. Brakuje tutaj tych dwóch śrub, które mocują palmrest. Zobaczcie. Mowa tutaj o tej śrubie, nie ma jej tutaj. Myślę, że to fajnie teraz widać. A także tutaj tej śruby nie ma, widzicie? I te dwie śruby będę musiał dołożyć. One po prostu zostały zgubione, gdy te tuleje się wyłamały. Dobra. Teraz tak. Na początku odkręcę sobie klawiaturę. A może nie. Najpierw zrobię tak. Wyjmę sobie już dysk twardy.
Tak, dysk już powinien wyjść. Teraz go sobie wysunę. Tak, dysk wychodzi. Dam go sobie na razie tutaj na bok. Od razu wyjmę napęd, ponieważ pod nim znajdują się trzy śruby, które i tak trzeba odkręcić, aby zdjąć górną obudowę. I też to od razu zrobię. Tylko zobaczę, czy będzie mi pasować ta końcówka wkrętaka, ale jest ok, widzę. Teraz muszę odkręcić tutaj raz, dwa, trzy, cztery śruby jeszcze. Od razu je wykręcę. Normalnie to wykręcałbym jeszcze tutaj te dwie górne, ale z racji tego, że ich po prostu nie ma, no to wykręcać ich nie muszę. Słuchajcie, klawiatura. Ona jest mocowana na trzech śrubach. Tutaj mamy raz, dwa, trzy. Jest to bardzo fajnie oznaczone taką grafiką. Teraz laptopa odwracam. Mogę go sobie otworzyć. Muszę też uważać, przytrzymać, żeby ta pokrywa górna obudowa się nie dźwigała. I teraz mogę zacząć sobie podważać klawiaturę otwierakiem. Tak, klawiatura wyjęta. Tutaj mamy do odkręcenia jedną śrubę. Też ją sobie tutaj od razu położę. Gniazdo sobie tutaj złączę, zamknę. Tu musimy odpiąć raz, dwa, trzy taśmy. One są wsuwane, także wystarczy je wysunąć sobie. Tutaj sobie będę musiał pomóc otwierakiem. O, i jeszcze jedna. Dobra. No i wygląda na to, że palmrest powinien już wyjść. Dlatego zacznę go sobie podważać. Tu jeszcze sobie wyjmę element, zaślepkę na kartę pamięci i zacznę sobie otwieranie. Została mi jeszcze jedna śruba, widzicie? Zdarza się czasami.
Ale to potem wychodzi w praniu. Dlatego zdejmując wszystko należy postępować delikatnie. Jeszcze sobie raz sprawdzę, czy wszystkie śruby są na pewno odkręcone, ale wygląda na to, że tak. Tym razem. Jeszcze jakiś element tutaj wypadł, widzę. No ale jak widzicie, palmrest zszedł. Pokażę Wam, jak to wygląda tutaj pod spodem. Tych tulei tutaj naprawdę już nie ma. One są po prostu wyłamane i zgubione. Zobaczcie, widzicie? Tutaj jest strona prawa i strona lewa. Reszta laptopa na razie poszła na bok, ponieważ teraz należy jeszcze przerzucić pewne elementy ze starego palmresta do nowego, a mianowicie płytkę z przycisku Power i Recovery wraz z taśmą, która znajduje się właśnie tutaj. Zobaczcie, mowa tutaj o tym elemencie. A także taśmę z touchpada, która łączy touchpad z płytą główną oraz tą metalową osłonę, bo w nowym palmreście tego nie dostajemy. Tu jest nowy palmrest, zobaczcie. Jak widzicie, są tutaj te elementy, które zostały wyłamane w starym. I jeszcze kwestia palmresta. Zwróćcie szczególną uwagę, jeżeli zamawiacie palmrest do swojego laptopa, do swojego modelu, czy on w zestawie ma płytkę touchpad. Ponieważ występują w sieci dwie wersje, można kupić, wersję bez i z. Tak jak widzicie, ja mam wersję z touchpadem, natomiast on nie jest jeszcze przyklejony. Ja go będę musiał przykleić. Został tak zaklejony taką taśmą. I tu ma tasiemkę, widzicie, na 3M, także trzeba ją tutaj przykleić. To właśnie zacznę od tego. Tak, moi drodzy, wszystkie elementy ze starego palmresta zostały przeniesione do nowego. Dlatego też mogę montować laptopa znowu w całość. Słuchajcie, okazało się, że do przeniesienia jest tutaj jeszcze jeden element, a mianowicie Można powiedzieć, że takie osłony w miejsce, gdzie przychodzą głośniki. Widzicie? Mówię o tych właśnie osłonach takich materiałowych. Też je tutaj po prostu przekleiłem i dopiero teraz mogę montować palmrest do reszty laptopa. Natomiast stary odłożę sobie na bok, żeby nie przeszkadzał. Dobra, no to teraz przykręcamy resztę śrub. Tak jak powiedziałem wcześniej, brakowało dwóch śrub, które mocowały ten palmrest z dolną częścią obudowy. Dlatego widzicie tutaj te dwie małe śrubki. Ja je sobie tutaj z moich serwisowych dokładam. I teraz zainstalujemy sobie nowy dysk. Dysk sobie odłożę na bok. Nowy dysk już sobie wcześniej otworzyłem. Zobaczcie, Kingston. Taki dysk tutaj trafi. Nowy dysk jest zamocowany w sankach, dlatego montuję go w notebooku. I teraz wystarczy całość wsunąć i zabezpieczyć dwoma śrubami. Gotowe. Słuchajcie, pozostaje jeszcze kwestia Wi-Fi. Natomiast najpierw zainstaluję sobie tutaj czystą wersję systemu operacyjnego i zobaczymy, jak będzie sprawdzać się sieć po instalacji systemu Windows 10. Dlatego na ten moment zakładam pokrywę.
Zamontuję na razie sobie jeszcze starą baterię. Pokrywy nie przykręcam, bo i tak będę musiał tutaj znowu powrócić i zobaczymy, jak tutaj wygląda sprawa, jeżeli zainstaluję system, jak ta sieć Wi-Fi będzie się zachowywać. No to co? Instalujemy system. Ok, no to zaczynamy instalację. Słuchajcie, ten laptop posiada jeszcze napęd optyczny, natomiast ja instalację przeprowadzę z pendrive'a. Pendrive wpięty, uruchamiam urządzenie, no i rozpoczynamy instalację. Będziecie mogli to wszystko zobaczyć w przyspieszonym tempie. Moi drodzy, jak widzicie, została zainstalowana czysta wersja systemu Windows 10 w wersji Home. Cała instalacja zajęła jakieś niecałe 11 minut, także w miarę szybko. Teraz zajmiemy się Wi-Fi. Jak widzicie tutaj, wykrywa karta tylko 3 sieci. Ta pierwsza sieć, która jest tutaj, jej zasięg powinien być na poziomie maksymalnym. Bo u mnie jest bardzo podobna sytuacja. Router od tego laptopa znajduje się gdzieś, nie wiem, lekko przeszło metr chyba od niego. Dlatego ja zobaczę, jak tutaj wygląda z przewodami z anten, czy wszystko jest tutaj dobrze przypinane, czy przewody nie są czasem poprzerywane, ale dlatego będę musiał też zdjąć tą osłonę, tą ramkę matrycy. I właśnie teraz to zrobię. Wyjąłem matrycę z pokrywy i zobaczcie, tutaj mamy stronę lewą, że tak powiem. I tutaj przewód do anteny jest przylutowany, jest w całości, nie jest przerwany. I tutaj też biegnie w całości aż do środka, do wewnątrz, do laptopa. Tak samo druga strona Tu jest druga antena oraz drugi przewód. Zobaczcie, też jest w całości i biegnie do środka. Nic, będę musiał rozkręcić laptopa i zobaczyć, jak to wygląda w środku. Czy ten przewód nie jest czasem tam przerwany. Ale to już zobaczę sobie poza nagraniem. Słuchajcie, sprawdziłem sobie przewody od anten i okazuje się, zarówno biały i czarny są w całości. Jak widzicie, podpinane są tutaj do karty sieciowej Wi-Fi. Spróbuję zrobić jeszcze jedną rzecz. Nie będzie to takie rozwiązanie stuprocentowe problemu, natomiast może okazać się, że pomoże. A mianowicie zamienię anteny miejscami, czyli czarną wepnę do białej, białą do czarnej. I być może okaże się, że ten zasięg sieci Wi-Fi się powiększy. Natomiast może okazać się, że znowu zasięg sieci Bluetooth zmniejszy się. Coś kosztem czegoś. No ale zobaczymy. Jak widzicie, przewody zostały zamienione miejscami, no to zakładam pokrywę i sprawdzam, czy zasięg w jakiś sposób się poprawił. Ok, laptop jest odpalony, system się załadował i zobaczcie sami, jak wygląda teraz, jeżeli chodzi o kwestię zasięgu Wi-Fi. Tylko mi kurczę się wyostrzy teraz. O, teraz złapał ostrość. Widzicie? Zasięg jest w pełnym zakresie. Czyli widać, pomogło. Natomiast tak jak wspominałem wcześniej, może teraz okazać się, że zasięg Bluetooth będzie mniejszy. Ale z tego, co informował mnie klient, bo też z nim rozmawiałem na ten temat, że on z Bluetootha tutaj w tym laptopie nie korzysta. Jak widać, dało się rozwiązać ten problem, ale nie jest to takie stuprocentowe rozwiązanie problemu, no ale pomogło. Także można powiedzieć, że problem z zasięgiem Wi-Fi został rozwiązany. Moi drodzy, można powiedzieć, że część serwisowa prawie że została ukończona, bo pozostało mi jeszcze wymienić baterię, ale to zostawię sobie na sam koniec. Natomiast teraz chciałbym przejść do testów. Przeprowadzę testy na dyskach, zarówno na tym HDD oraz SSD. I będziecie mogli zobaczyć testy włączania laptopa, ponownego uruchamiania systemu, kopiowania pliku z pendrive'a USB 3.0. Jest tutaj 10 GB zapisanych i będę to kopiować na każdy z tych dysków. Następnie zobaczycie uruchamianie aplikacji takich jak GIMP, LibreOffice, przeglądarek Chrome, Opera oraz zobaczycie wyniki z benchmarków Crystal Disk Mark oraz Atto Disk Benchmark. No to co? Testujemy.
Jak widzieliście, jest znaczna różnica w szybkości, kiedy został zainstalowany dysk SSD. No to co? Dochodzimy do końca i czas na wymianę baterii. Odwracam laptopa, wyjmuję starą baterię, najpierw odbezpieczam ją, daję sobie na razie na bok i wkładamy baterię od Green Cell. No i teraz pozostaje mi przeprowadzić jeszcze pierwsze ładowanie, bo takich cykli powinno się zrobić od 3 do 5, tak przynajmniej zaleca Green Cell i piszą to oto właśnie tej instrukcji obsługi, bo jest instrukcja obsługi wraz z kartą gwarancyjną. Natomiast na samą baterię jest 12 miesięcy gwarancji, bo tak udziela producent. Ok, słuchajcie, i to jest tyle z tego odcinka, to już jest koniec. Wam dziękuję bardzo, że dotrwaliście do końca. Jeżeli to wideo, ten materiał był dla Was pomocny w jakiś sposób, to zachęcam Was bardzo do pozostawienia komentarza pod tym nagraniem, łapki w górę, a także do subskrypcji kanału K DATA. Ja Wam dziękuję bardzo i do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Trzymajcie się, cześć!